Cześć, witajcie, z tej strony Tusiek i zapraszam was do drugiego odcinka z serii CrystalCraft. No. Jak może pamiętam... O Boże, nie ten guzik. Matko, nie... A, jednak ten. <laughs> Jak może pamiętacie lub nie, w ostatnim odcinku znaleźliśmy sobie tutaj wioskę i zbudowaliśmy sobie... Zbudowaliśmy, nic nie zbudowaliśmy, a bardziej postawiliśmy no parę rzeczy swoich, bo domku na razie pomysłu brak, więc nie ma domku. Jest tylko troszeczkę wyrównany teren. A, owieczki przyszły. Je sobie weźmiemy do farmy kiedyś, jak będę miał farmę. Tutaj posadziłem i ziemniaki, i pszenicę, bo się oba przydadzą. Wodę przytargałem stamtąd, dokładnie o stąd gdzieś, nie pamiętam gdzie dokładnie. Coś około tej plaży tutaj mini. Ehm, i tak o. A, jeszcze schody. E, to są prowizoryczne schody, bo one będą zmieniane. Jak możecie zauważyć, to one są tak trochę zrobione na odwal, ale chodzi o to, żeby działały. Nie o to, żeby były jakieś dobre, ładne. Okej, w dzisiejszym odcinku będziemy szukać kopalni, ale albo szukać, albo pójdziemy do tych czterech. Jeśli to są kopalnie, bo nie sprawdzałem. Może to są kopalnie, bo by się przydało czegoś nakopać w końcu. Mamy tylko dwa żelaza, to jest naprawdę mało. Po, po co mi drugie łóżko? Okej, więc tak przed odcinkiem się nie przygotowałem nawet, więc weźmiemy rzeczy, które wydają się potrzebne. No miecz się przyda na pewno. Kill off. Boże. <clears throat> Przepraszam. Ehm, siekiera. Jedzę. O, jedzenie na pewno. Kwiatek nam się nie przyda. Cześć owca. Poczekajcie. Chociaż nie, to nie, to będzie głupie. Ja miał pofarbować i nazwać jakoś, żeby to było wiadomo, jaka to owca. Weźmiemy chleby, bo chleby są ważne dlatego, że te sobie dajemy, jak z-, będziemy chcieli zregenerować życie. O, pochodnie. Bo nie gram na Optifine, więc nie mam światełka. Będę musiał sobie stawiać pochodnie. Sobie wytwórzmy ich troszeczkę więcej. I oczywiście, jeśli film wam się spodoba, nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, łapki w górę, no i jakiegoś komentarza. Okej, czy drewno? A, weźmiemy drewno, trochę jeszcze zbierzemy. Może siekierę zrobić? Nie wiem. Siekiera, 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 siekiera. No. Zrobimy na wszelki. Na wszelki zrobimy, bo może być kłopot później. My będziemy mieli kamień wokół. Nie tam walić. Później się zrobi.
Okej, pierw damy sobie tu, tu i tu światełka, tu też wam damy światełka, roślinki. Owieczki, nie poumierajcie mi. No to co, idziemy, bo nic więcej nie trzeba. Okej, pierwsza. Pierwsza jest tutaj. Czy to kopalnia? To jest to siala kopalnia, to chyba... O, matko, creeper. Nie wybuchaj! Dobra. Węgiel, węgiel sobie nakopiemy, bo węgiel jest potrzebny. Bo na pochodnie prawie sobie zużyli. Nie, nie, no nie. Tak. O, tutaj jest. Miedź. Miedź się nam chyba na razie nie przyda. Raczej. Chyba. Jakby co napiszecie w komentarzu, czy się miedź do, do czegoś przyda na razie, bo nie wiem. Później po nią przyjdziemy jakby co. Na razie przyszliśmy głównie po węgiel i żelazo. Widzę wyjście. To niedobrze. A, nade mną jest jeszcze węgiel. A tak, żeby trochę porozmawiać o kanale, to bardziej o tym serwerze. Mam malutką niespodziankę dla tych, którzy będą chętni może, że szkieleta. Yy, o tej niespodziance dowiecie się w któryś tam odcinku. Przed dziesiątym na pewno. Bo taki pomysł mi też naszedł, więc no dobra, lecimy. Um, a, że dzisiaj, jak już wyjdziemy z kopalni, to planowałem, to ja planowałem, nie planowałem nic praktycznie. Nic nie zaplanowałem. Będę szczery. Jakby planowałem tylko... No, moja pamięć jest taka, że jeśli sobie czegoś nie zapiszę, to nie zapamiętam. Kilof mi się kończy. Ale węgiel wykopaliśmy. Pamiętajcie, węgiel jest bardzo ważny. Nieważne co. E, co tam jeszcze miało być, nie pamiętam.
Gdzie ten szkielet tu łazi? No normalnie mnie zaraz coś trafi. Dobra. Już wszystko? Chyba tak. Mamy sobie trochę tego kobla. Było na ten na kilof następny. I tak stąd pewnie już wychodzimy, bo nie wiadomo, tutaj już nic nie ma. Bo w tamtą stronę też jest wyjście. Tu jest gravel, to nawet nie będę go kopał. Tak, wyjście. Dobra, pierwsza zaliczona. Idziemy teraz do kolejnej, kolejnego. Tutaj możemy się też wrócić. Ale czy będzie nam się chciało? Nie mi się chciało. Nie. Może sam tam wrócę. Albo po prostu jak nie będę miał już naprawdę pomysłu, co robić ze sobą. Więc no. E... Zwierząt nie zabijamy w okolicy, bo się przydadzą nam. E, no. To jest to kopalnia? Nie, ona tutaj jest obok. Mhm. No, tak jak czułem, że to nie kopalnia, no ale... Pamiętajcie, za nadzieję nie biją, można ją mieć. To tutaj? O, kopalnia i węgiel. Owca, ty weź mnie tutaj nie zachodź, bo ja nie lubię być zachodzony od tyłu. Kilof miałem zrobić, tak. Idziesz ze mną, crafting. Ja jestem, na ile ten węgiel się ciągnie? Jezu. Tak, przed chwilą się cieszyłem z węgla, a teraz narzekam na węgiel, tak wiem. Miedzi nie kopię. Ale ta kopalnia duża. Nienormalnie wielka aż. Nie, nie miałem zabijać. To przemoc. Kolejna... Nie, ja w to nie wierzę. Nie wierzę. Kolejna wioska? Noc się robi, to się prześpimy tam u nich w łóżku, ale kolejna wioska? Na co mi kolejna wioska? Co ja z nią zrobię?
Trafię? No teraz to już trafię. Moje łóżko. Nie stój na mnie, bo mi nieprzyjemnie. A ty możesz nie świecić, kiedy ja śpię, proszę? To też jest nieprzyjemne na pewno. To dwa kościoły? Matko jedyna, jakie to... Może jeszcze kowala macie tutaj. Kochani, akurat zabieram, bo to nie moje. Eee, co to? Biedacy. Motyki nie wziąłem. Później przyjdę i po was pograbię. Pograbię z waszych dobytków. Gdzieś siana. Siano to też dobytek, jakby nie patrzeć. Eee, tutaj, może coś jest? Nie, tu. O, o nie, ciebie to biorę. Ty jesteś bardzo fajnym itemem, którego robienie boli mnie. Nie lubię przepalać kobla. Nienawidzę wręcz tego. Jak mi się każe przepalać kobla, to ja tego nie robię na jeden piec. Ja to robię na trzy piece albo na cztery. Zależy jaki powód jest. Ale zazwyczaj na cztery. Kompostownika mogę zrobić sobie. Nie jest aż tak ciężko go zrobić. Może powiedzieć, że tu jest jeszcze gdzieś czwarta, trzecia. A nie, jest wieża strażników. No to cóż. Mm, tu pewnie idzie taka ta rzeka. Tam, ile ja mam węgla? Dużo. Ale żelaza dalej brak. Czy się wracamy tu, czy może zejdziemy do tego, co tutaj jest? No, skoro po drodze to zejdziemy. No, weźmy najpierw na górę. Więc stołu alchemicznego jeszcze nie biorę, bo mi na grzyba niepotrzebny. Okej. Dobra, jeszcze zejdziemy do tych dwóch kopalni i wrócimy ten do domku. Naszego schronu. Bo bardziej tymczasowego. Nie wiem, to nie jest tymczasowe miejsce, albo tymczasowego obozu. Albo po prostu do obozu. Nie wiem, jak to nazwać. Gdzie jest ta kopalnia? Fe, nie tutaj. Ona jest tutaj. No i oczywiście. Czemu łatwiej było znaleźć ten yy, yy, żelazo na powierzchni niż w kopalni? Co to jest? Ja zbieram dwa staki węgla, to już go nie kopię. To mi wystarczy. <clears throat> Co? Eee, coś ja chciałem powiedzieć. Oczywiście moja pamięć jak zwykle nie, nie pamięciuje jak powinna. Szkoda. Czasami to boli. O, creeper. A też. A też. No i wybuchł mi. Moja pochodnia, oddawaj mi ją. Aha. Powiem tyle. Nie lubię, jak są duże rudy węgla, ale nie lubię, jak jest tylko jedno. To się czuję wtedy obrażony lekko. O, o tutaj jest, dobra. To za krzaki. Ładne, ale dziwne. Nie, gdzie to jest? To, to, o Boże, pomyliło mi się. Jezu. Węgiel. Dobra. Czyli dzisiaj jest tylko węgiel. Czyli, o, króliczki. Nie mam marchewek dla was. Proszę. Może w tamtej wiosce były. Nie patrzyłem. No wrócę tam jeszcze poza odcinkiem i zobaczę, są marchewki. Jak będą, to sobie zabiorę. To już chyba na żelazo to będę musiał sobie po, po, poza, poza odcinkiem pozbierać. Bo to sensu tutaj nie ma. Uuu, ul. Miło. Wosk mi się przyda. Z miedzi nic tak nie będę budował na razie. Więc no. Aha. To, to mogę jeszcze odłożyć. Jak tam rośnienie? Rośnie, rośnie, pięknie rośnie. Mm. Co ja tu mam? Nie, jakaś... Dobra. Mm. Czy gdzie? Możemy się tutaj przejść. Ale czy to będzie warte? Może gdzieś jest coś bliższego, dużego. No nie widzę. Do, do nich to ja pójdę dopiero jak może będę miał żelazną, mam diamentową zbroję. Ja nie chcę umierać. Zero kill, kill, zero death challenge. <laughs> Um, dobra, to kawałek nam z... kawałek. Trochę nam zejdzie tam zejście, więc no cóż. Widzimy się po przerwie. Witam. Po przerwie udało mi się tu przyjść. I cóż, to nie spodziewałem się, że to będzie coś takiego, bo myślałem, że to będzie bardziej e, wypukłe, ale jest żelazo. To się liczy.
Żela- bez żelaza i węgla nic nie jest możliwe w tym świecie. Węgiel to jest symbol światła, a żelazo to jest symbol mocy. Zapamiętajcie to. Węgiel. Okej. Um, robi się ciemno. A ja jestem na powierzchni. Nie kilofem, mieczem. Coś on mi jest. Dobrze, nie będziemy marnować czasu na węgiel, bo już mam go sporo. Ale nie, nie ty. Te gnomy zdają więcej niż powinny. Wnoszę o zakaz ich respawnu. I no, nie w ziemi. Już chyba wykopiemy sobie tylko parę i wrócimy. Jest... Nie. Dobra, wykopiemy sobie tu rudę i wracamy, bo potrzebujemy mniejszych kopalni. Ta, ta na razie nas przerasta, lekko można powiedzieć. Um, nakopałem trochę żelaza, się nada. Chodźmy. O matko jedyna, jest ciemno już. Jeszcze mam kawałek do domu. Właściwie... No jeszcze Enderman, super. Będziemy iść. Dobra, chodźmy szybko, uda nam się zajść. Niech tam już do, do domu, no do domu, do łóżka zajdziemy. To będziemy kończyć już na dzisiaj. Hmm. Jeszcze po drodze powiem, o matko, nie szkielet. Nie, nie, nie to chciałem powiedzieć. Chciałem powiedzieć, że Minecraft to nie jedyna seria, jaka tu będzie nagrywana. Yy, tylko na razie nie zaczynam z nowymi seriami, bo czekam na jedną grę i ją będziemy tutaj nagrywać. Matko jedyna, nie gońcie mnie. I ogólnie tak. Może się pojawi seria na modach w Minecrafcie. Może. Nic nie obiecuję. Nie wiem, czemu to za, za, no, zaszedłem. No. Dobra, szybko chodźmy do naszego domku, jak to ja zwie.
Oczywiście, że muszę mieć pod górkę. Mhm, słyszałem to pielca. Może on chce się ze mną spotkać, ja z nim niespecjalnie. Chyba, że dwa zużywa, posrało ich. Myślę, że ja bym miał takie bogactwo dać. To, że mam drugi miecz, się nie liczy. Nie! To ja tutaj przy tych schodach by się przydało oświetlić. Dobra, nie, zrobimy tak tu. Tutaj nie musi. Jak mówię, że nie musimy, to nie musimy. I to jest pięknie. Dobra, połóżmy się. No i o matko jedyna, jeszcze ciebie zabiję, już będziemy kończyć. Myślę. Dobra. No to co? No to widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!